Wczoraj w Cetniewie na Piraniaka. Dziś w Tomaszewie na Modern Gladiators. Ekipa z Piranii startuje. Trzymajcie kciuki.
Trzymajcie kciuki.
1 grudzień, Modern Gladiators, 8 drużyn klubów parterowych spotykają się w Tomaszowie Mazowieckim, aby walczyć o najlepszy tytuł klubu. Każdy klub ma reprezentanta w swojej wadze minus 73, minus 83, minus 93 kg. Ja startuję oczywiście w minus 73, Bartek Łukaszewicz w minus 83 i oraz nasz trener, główny założyciel Piranii, Zybi Tyszka w 93 kg. Więc dzisiaj zaczynamy walczyć tylko na poddania. Największy fan, największy kibic i osoba, która najbardziej wspiera moją karierę.
Finansowo?
Finansowo <laughs> to na pewno po kieszeni da się odczuć. <laughs>
Kontynuuj.
A tak Daria się spytała, co się stanie, jeśli po 10 minutach nie będzie poddania. Wtedy mamy dogrywkę dwuminutową i wtedy już wchodzą zasady na punkty, czyli w tych 10 minutach walczymy tylko i wyłącznie na poddanie, bez żadnych punktów, a po 10 minutach jest dogrywka dwuminutowa i wtedy walczymy do pierwszych punktów, czyli załóżmy, jeśli ja obalę, zajmę pozycję, wtedy ja wygrywam walkę. Jeśli po tych 2 minutach nic nie będzie, o wyniku decyduje sędzia i wybiera osobę, która była bardziej aktywna, która bardziej dążyła do poddania, która przechodziła pozycję, bardziej kontrolowała walkę i generalnie wtedy sędzia decyduje.
No, nic nie będzie. Już wszystko rozumiem.
Wszystko rozumiem? Ty też już wszystko rozumiesz?
Bardzo serdecznie witam na trzeciej edycji gali Modern Gladiators Jiu-Jitsu Submission Only Grappling Event.
Dzisiaj formuła jest nieco inna niż do tej pory. Jest to już trzecia edycja, ale tym razem odbędą się mecze drużynowe. Na dzisiejszym wydarzeniu wystąpi aż 8 drużyn z całego kraju. 8 bardzo mocnych drużyn z całego kraju, w skład w których będą wchodzić i zawodnicy MMA, i czołowi zawodnicy sportów chwytanych u nas. Zasady są takie, że zwycięska drużyna po wygraniu meczu awansuje do kolejnej fazy turnieju, drużyna przegrana niestety jedzie do domu. I przejdźmy teraz do najważniejszych osób dzisiaj, czyli do zawodników. Jako pierwszą drużynę zapraszam Piranha Gdynia Grappling Team. W kategorii 73 kg Kacper Formela. Jest to purpurowy pas brazylijskiego jiu-jitsu, zawodnik MMA walczący dla takich organizacji jak Cage Warriors, ACA, Babylon MMA. W wyższej kategorii, czyli do 83 kg wystąpi Bartosz Silnoręki Łukaszewicz. Brązowy pas brazylijskiego jiu-jitsu, wicemistrz Polski ADCC w limicie 77 kg oraz mistrz Europy ACB Jiu-Jitsu. I w kategorii najcięższej drużynę Piranii reprezentować będzie Zbigniew Zybi Tyszka. Czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu, dwukrotny mistrz Europy ADCC i weteran Mistrzostw Świata ADCC. Jako drugą drużynę zapraszam Akademia Gorilla Koszalin. W kategorii 73 zobaczymy Rafała Fariaszewskiego. Czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu, mistrz Polski w tej dyscyplinie oraz mistrz Europy Federacji Naga. W wyższej kategorii wystartuje Mateusz Szczeciński. Czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu, mistrz świata grapplingu w Federacji United World Wrestling, brązowy medalista Mistrzostw Europy oraz zwycięzca turnieju drugiej edycji Modern Gladiators. I w limicie 93 kg zobaczymy Stefana Nowackiego. Również czarny pas, również mistrz Polski brazylijskiego jiu-jitsu i brązowy medalista Mistrzostw Polski ADCC. Kuba Watson-Witkowski, czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu, jeden z 8 najlepszych zawodników Mistrzostw Świata ADCC w 2017 roku oraz wielokrotny medalista Mistrzostw Europy. Janusz Andrejczuk, czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu, finalista Mistrzostw Świata ADCC 2017, mistrz Europy ADCC, brązowy medalista Mistrzostw Europy w grapplingu Federacji United World Wrestling. Wielkie brawa dla wszystkich zawodników.
Tak, tak, Rafał, dobrze, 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 dawaj, przełóż, przełóż nogę, przełóż nogę. Ekstra, idziesz, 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 drugą, drugą też, drugą też. Tak, Taro, tak, Taro. Dawaj, tak, Tarowa. Na brzuch, na brzuch, na brzuch. Idź na brzuch. Tak, tak jest.
Przegrać z Rafałem Faryszewskim to żaden wstyd, zwłaszcza że on poświęca tylko i wyłącznie swój czas na jiu-jitsu. Ja muszę ten czas poświęcić na trzy płaszczyzny. Ja skupiam się w MMA na uderzeniach, Rafał w jiu-jitsu na leglockach. Nic dziwnego, że podał mnie skrętówką, aczkolwiek skrętówki nie są mi obce, potrafię z nich uciekać, ale ciężko będzie mi dorównać na jego poziomowi i grze parterowej. Najważniejsze jest to, że wyszedłem do tej walki bez kompleksów, mimo że mało osób na mnie stawiało i doskonale o tym zdawałem sobie sprawę. Dlatego jeżdżę na zawody jiu-jitsu, aby moja kariera w MMA się rozrastała, aby z tych zawodów wyciągać jak największe doświadczenia i walczyć z najlepszymi parterowcami jak się da, żebym sam stawał się lepszym zawodnikiem MMA. Muszę mierzyć się z najlepszymi z najlepszych w każdej dziedzinie sportu walki.
Gir chowaj. Uważaj na łeb, Stefan. Nie ma nic, Stefan. Wrzucaj ją. Ekstra, ekstra, dawaj girę, dawaj girę, Stefan. Daj nogę, przekładaj na drugą stronę. Dawaj tak, Tarowa. I walcz do tak, pięknie, pięknie, do nogi.
Tak, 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 dawaj trójkąt. Tak jest, Stefan. Do pleców też możesz iść. Do pleców, do trójkąta, ekstra. Ekstra, Stefcio. Dawaj na łapy się podnieś tam. Stefan, jesteś, jesteś, dawaj.
Tak jest, Zbychu, do góry.
Uważaj na nogę teraz, idź do pleców, plecy. Seatbelta złap, tu seatbelta, tak jest. Przez tyłek, ekstra, ekstra. Ręka, głowa, biodra, łeb łapiesz. Tak jest, Stefan, rozciągaj to do maram szczenę. Balacha trójkąt. Tak jest, tutaj zamknij tą rękę, rękę, tak jest, rękę. Tak jest. Tak jest, dawaj Stefan. Dawaj, dawaj. Uważaj na łeb.
Tak jest.
Nie ma, nie ma, kolano cię blok, tak jest, noga, noga, taktaro! Taktarowa! Dawaj, dawaj go! Stefcio, 3 minuty zostały. Uważaj na girek noga, tak, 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 tak. Dawaj taktarowa, Stefan! Do maty, do maty brzuch, tak jest, do maty, mocno. Uważaj na girę, na girę swoją uważaj. Uważaj na nogę lewą. Do góry, do góry. Trójkąt. Sweepa. Nie daj, nie daj, nie daj bocznej. Brzuch i cofasz, tak jest. Tak jest, 5 sekund, Stefan, 5 sekund. 3, 2, 1, koniec.
I zwycięzcą zostaje Zybi Tyszka.
Pomimo wspaniałej walki trenera Zbigniewa ze Stefanem nie udało się nam przejść do kolejnego etapu turnieju. Finalnie nasi przeciwnicy wygrali cały turniej. Akademia Gorilla Koszalin zajęła pierwsze miejsce.
Choć nikt tu na ciebie nie stawiał, ty dalej niezłomnie się stawiasz na start. Gdy inni tracą kontrolę, ty uchwyt poprawiasz i biodra dociskasz do maty. Bracia już dali ci szkołę, nic cię nie zaskoczy i nic nie przeraża. Dlatego studiujesz walkę z cieniem, walkę z cieniem. Dlatego zgłębiasz jiu-jitsu, by być nieuchwytnym celem, władać każdym ze zmysłów.